Ja zauważyłem, że im więcej rzeczy robię, im więcej mam biznesów, relacji i tak dalej, tak tak naprawdę mam więcej czasu. Mamy bardzo dużo takich panów Staszków, którzy bardzo chcą być zapracowani, z tą taczką to się aż pocą biegając, tylko że ona jest cały czas pusta. Bo nikt nie zada sobie pytanie, dlaczego z tą taczką biegam, tylko bo ważne jest, żeby ta taczka po prostu była w ruchu. Na pewno taki największy wpływ miały aplikacje mobilne. To był taka krótka droga do pierwszego miliona. Ja lubię bardzo swoje życie, lubię to, co się dzieje, staram się tak wszystko układać, żeby było po mojemu, w związku z czym, to kurczę, jestem po prostu uśmiechnięty. <laughs>
Partnerami kanału są S E O host kropka p l, najszybsze serwery i najtańsze domeny, Tpay, operator płatności dla Twojego e-commerce oraz Firmao, zarządzaj firmą online. Linki do partnerów i kod ze zniżką znajdziesz w opisie. Cześć, ja nazywam się Paweł Leżoch i witam Was na kanale Biznes od Początku, gdzie odwiedzamy przedsiębiorców, pokazujemy ich firmy i to, jak żyją. Dzisiaj jesteśmy u Jana Gajosa w Krakowie. Jan jest też znany na YouTubie jako trzydziestoletni milioner z Krakowa i z Janem będę rozmawiał o tym, jak dorobił się swoich milionów, ale nie tylko o biznesie. Będzie wiele innych tematów, także zapraszam do dzisiejszego odcinka. Cześć Janku, bardzo serdecznie Cię witam. Powiedz, na początku będzie trudne pytanie, czym się zajmujesz zawodowo?
Dobra, faktycznie zacząłeś od trudnego pytania, bo nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie, dlatego że chyba najbliższe to jestem seryjnym przedsiębiorcą. To chyba byłoby takie najbliższe prawdy.
Tak się śmiałem, jak sobie chciałem Ciebie wyszukać na YouTube, zawsze przygotowuję się, więc wyszukuję wywiady, których udzielałeś.
Mhm.
To żeby trafić na jakiś wywiad z Tobą, to trzeba wpisać na YouTubie trzydziestoletni milioner z Krakowa.
<laughs> Tak.
Yy, więc powiedz, yy, czym się zajmowałeś wcześniej, na czym te miliony zrobiłeś?
Czy się pytasz mnie o to, na czym zrobiłem pierwszy milion, czy na czym robię miliony? Bo to są jakby dwie różne kwestie.
Na czym zrobiłeś pierwszy?
Wiesz co, pierwszy milion to yy, myślę, że połączenie na pewno takiej największy wpływ miały aplikacje mobilne. To był taka krótka droga do pierwszego miliona, a zajmowałem się tak wieloma rzeczami, że jak ktoś mnie pyta, od czego się zaczyna moja przedsiębiorczość, to jakby ciężko mi się wstrzelić z jedną odpowiedzią, bo przychodzi mi do głowy, że jak ja byłem dzieckiem, to, e, to były takie karteczki, notesiki. Ja już pamiętam, że ja sobie z tego zrobiłem pierwszy biznes, bo był wtedy etap Króla Lwa i na tym Królu Lwie chyba z Simbą, jak on był na tej górze, były największe wartościowe, mi się udało to wyłapać, więc potem wymieniałem to na słodycze i takie różne rzeczy. Potem gdzieś tam w sanatorium na przykład, gdzie byłem, nie można było kupować słodyczy, ale mogli ci rodzice kupować słodycze, więc ja już wtedy jakieś miałem takie myślenie, że nie będę jadł tych słodyczy teraz, tylko sprzedawałem je z dwu-, trzykrotną przebitką jako towar trudno dostępny, jeszcze nie wiedząc w ogóle, czym jest popyt, podaż i tak dalej. I jako że miałem talent językowy, to już wtedy zacząłem na przykład pisać wypracowania za pieniądze dla swoich kolegów z klasy i pamiętam, że raz musiałem się chować w toalecie, bo to sanatorium to wiesz, tam pilnowali i tak dalej, więc siedziałem w nocy i pisałem, że niby mam zatrucie żołądkowe, bo przyjąłem chyba z siedem takich tych zgłoszeń i wszystkie na ten sam temat, nie? Więc musiałem to wy, wykombinować w ten sposób, więc to można powiedzieć jako takie dziecięce początki przedsiębiorczości, a takie prawdziwe, prawdziwe, no to chyba Jak się zatrudniłem jako e, przedstawiciel handlowy w jednej z sieci telekomunikacyjnych, to musiałem założyć działalność gospodarczą. No więc można powiedzieć, że to było takie pierwsze, bo ja się strasznie bałem sprzedaży, byłem tym przerażony, więc stwierdziłem, że muszę coś z tym zrobić i poszedłem po prostu pracować jako przedstawiciel handlowy.
Okej, zawsze jesteś taki energiczny na tych nagraniach, uśmiechnięty. I powiedz mi, czy to jest u Ciebie naturalny styl bycia, czy to jest taki wizerunek, który masz do kamery? Czy Ty jesteś taki na co dzień?
Wiesz co, ja jestem taki, znaczy to nie jest tak, że chodzę cały czas nakręcony, ale szczerze mówiąc przez większą część dnia taki jestem. Bo jakby ja lubię bardzo swoje życie, lubię to, co się dzieje, staram się tak wszystko układać, żeby było po mojemu, w związku z czym, to kurczę, jestem po prostu uśmiechnięty. <laughs>
Właśnie, czy tego da się nauczyć? Czy Ty miałeś tak od urodzenia? Czy to są jakieś wrodzone Twoje cechy? Czy Ty to u siebie wypracowałeś?
Nie, nie, ja to u siebie wypracowałem, bezwzględnie to wypracowałem, to jakby jest zaleta dla mnie rozwoju osobistego i to, że ja też jestem trenerem i mam ten program szkoleniowy razem z Krzyśkiem Królem, czyli Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni, to jest e, tak naprawdę nie jakieś tam zebrane książki, które przeczytaliśmy, tylko to jest zestaw zasad, które ja stosuję na co dzień. Dlatego jestem taki przekonany, bo to wszystko to są wypracowane rzeczy. Ja na przykład jak zaczynałem pracować jako przedsiębiorca, to e, potrafiłem nie spać ze stresu, nie? Denerwować się bardzo łatwo, gdzieś przesadzać, przepracowywać, ucinać kontakty. Ja bardzo dużo takich różnych dziwnych rzeczy po, porobiłem na tej drodze, więc dziś mądrzejszy o tą wiedzę jestem spokojny, bo nie jest to tylko doświadczenie zawodowe, ale też ta właśnie wiedza psychologiczna, która pomaga mi się spokojnie odnajdować, niezależnie od sytuacji.
Okej, właśnie działacie w tej branży rozwoju osobistego. To jest branża, która kojarzy się trochę, powiedzmy, negatywnie, ma dużo takich stereotypów nieciekawych. Yy, jak...
Tak, bo wiesz co, dlatego, że jakby tu jest takie trochę duże niedopowiedzenie, że sporej części osób myli się rozwój osobisty z mówcami motywacyjnymi. To są jakby mówcy, mówcy motywacyjni to jest część rozwoju osobistego, ale to jest pewien wycinek, nie? Tak jak mamy sport i na przykład bieganie. Więc nikt nie mówi, że bieganie to jest tylko sport. A tu się to troszeczkę miesza, plus nie ma tak naprawdę żadnej jeszcze weryfikacji, bo to jest dosyć młody rynek, więc jest dużo osób, które widzi w tym pieniądze, same nie mają za bardzo osiągnięć, przeczytają jedną czy dwie jakieś mądre książki i powtarzają frazesy z tych książek, nie? No bo dzisiaj łatwo jest zaistnieć w social mediach. Wystarczy tylko średniej jakości smartfon i trochę samozaparcia oraz wystarczający transfer internetowy. Więc dużo jest takich trochę mówców motywacyjnych bez wiedzy i doświadczenia, ale to jest normalne prawo rynkowe, nie? Czyli coś się zaczyna, jakby rynek weryfikuje takie osoby, więc ja myślę, że z pięć lat, pięć lat na bezpiecznie i, i zmieni się to postrzeganie, no bo w Stanach to jest już to naprawdę rozumiane w zupełnie inny sposób. Tak w latach dziewięćdziesiątych, jak ktoś mówił, ludzie się wstydzili mówić, że chodzą do psychologa, nie? No bo jak było, że idziesz do psychologa, to jesteś świrem. Dziś po latach jest już to normalnie traktowane, a wręcz modne. I ja obstawiam, że podobnie będzie z rozwojem osobistym, tylko potrzeba po prostu troszeczkę czasu i dobrej pracy Ludzi, którzy się na tym faktycznie znają, bo ja nie mówię, że jesteśmy jedyni i niepowtarzalni, znaczy jesteśmy niepowtarzalni, ale nie jedyni. W związku z czym jest też parę innych fajnych, dobrych osób, które robią fajną robotę i myślę, że jak wszyscy będziemy dalej robić to, co robimy konsekwentnie, to zmieni się postrzeganie społeczeństwa odnośnie tego typu przedsięwzięć.
Okej, powiedz, czym jest wasze wyzwanie dziewięćdziesiąt dni i czy znajdziemy tam, bo mówiliśmy trochę o rozwoju osobistym, zanim porozmawiamy o tych wszystkich milionach, pieniądzach, biznesach, to powiemy może trochę o tym, myślę, to jest ważny temat. Czy są jakieś narzędzia, techniki, powiedzmy, poparte badaniami naukowymi, które ty używasz, żeby, nie wiem, zmienić swój sposób myślenia albo zmieniać stany emocjonalne? Czy są jakieś takie konkretne narzędzia, które mogą nam w tym pomóc?
Czyli no oczywiście, że są i oczywiście, że są podparte badaniami i program Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni to jest właśnie zestaw tak naprawdę narzędzi, które ja stosuję. To jest, to jest, wiesz, jak rozwój osobisty to jest naprawdę ogromna dziedzina i tego jest tam masę różnych rzeczy. My wyselekcjonowaliśmy, bo długo nam to zajęło, zbudowaliśmy z tego taką konkretną ścieżkę, gdzie krok po kroku po prostu etapami układasz sobie poszczególne elementy życia i nie poprzez jakieś właśnie gadanie, że słuchaj, jesteś super, możesz wszystko i tak dalej, tylko konkretną pracę u podstaw, konkretne umiejętności, gdzie wiele osób troszeczkę myli rozwój osobisty z pozytywnym myśleniem. A ja jestem wręcz przeciwnikiem pozytywnego myślenia na zasadzie takiego wmawiania sobie, że urwało mi rękę, to mam drugą, więc jest spoko. Tylko bardziej nauczenia się akceptowania złych emocji, no bo one też są częścią. Ja też mam czasami tak, że wstaję rano i myślę sobie, a może bym rzucił to wszystko i pojechał w Bieszczady, nie? No to jest normalne u człowieka, że masz jakiś tam gorszy moment. Natomiast ja wiem, jak sobie to szybko przepracować i z powrotem wrócić do dużej aktywności, nie? Więc jakby to są same narzędzia, tylko i wyłącznie narzędzia podparte gdzieś tam wiedzą teoretyczną, odpowiednimi ćwiczeniami i też oczywiście badaniami. To tak myślę w wielkim skrócie mogę powiedzieć.
Dobra, będę cię ciągnął za język. Czy jest jakieś narzędzie, które powiedzmy nasi widzowie mogą wziąć i wdrożyć u siebie w miarę prosty sposób, które na przykład u ciebie bardzo mocno zmieniło twoje życie?
Proszę.
Jakieś konkretne narzędzie, co nasi widzowie mogą zrobić, żeby poprawić jakość życia?
Mm. O, dobra, bo, bo wiesz, to też musi być dosyć dużym wprowadzeniem, żeby pewne koncepty zrozumieć, ale od razu przyszło mi jedno bardzo proste, tak trywialne, gdzie ludzie dużo gubią, a e, jakby mocno pomaga w planowaniu dnia, mocno pomaga w podejmowaniu decyzji. Bo jakby każdy z nas ma gdzieś tam marzenia, nie? Żeby być szczęśliwym, bogatym, nie wiem, kochanym, zakochanym, no takie podstawowe ludzkie potrzeby, nie? Czyli może bogactwo nie u wszystkich, ale jakby w szerokim rozumieniu powiedzmy bezpieczeństwo finansowe. I jakby próbujemy, szukamy różnych ścieżek, jakichś bardziej, mniej konkretnych biznesów, czy tak samo z miłością. A moim ulubionym pytaniem, które ja uważam, że w rozwoju osobistym jest kluczowe i które sobie bardzo rzadko zadajemy, a które bardzo często zadają sobie dzieci, wręcz często do przesady, to jest pytanie dlaczego?
I większość decyzji podejmujemy z różnego rodzaju przekonań, automatycznych schematów, a zupełnie inaczej one wyglądają, kiedy się zatrzymamy i zapytamy się dlaczego. Dlaczego ja to chcę, dlaczego tak się czuję, dlaczego muszę to zrobić dziś, dlaczego nie, utrzymuję kontakt z tą osobą, jaki ma być tego rezultat. Bo jakby ja zauważyłem, że im więcej rzeczy robię, im więcej mam biznesów, relacji i tak dalej, tak tak naprawdę mam więcej czasu. Bo ja każdego dnia, jak mam budowany plan dnia i analizuję sobie, co dzisiaj mam do zrobienia, to pierwsze, co robię, to zastanawiam się, dlaczego ja to chcę zrobić. Czy też muszę to zrobić, no bo niektóre rzeczy są takie, które musisz, no bo jak na przykład nie złożysz po <laughs> deklaracji podatkowej do Urzędu Skarbowego, no to możesz sobie odpowiadać, że ci się to nie podoba i tak dalej, ale konsekwencje i tak, i tak cię spotkają, nie? Czy dlaczego nie mogę przejechać na czerwonym świetle? No tu też będą konsekwencje, tak? Więc no niektóre rzeczy są oczywiste, ale wiele jakby sytuacji życiowych czy decyzji zupełnie zmienia swoją optykę, jak się głębiej zastanowisz nad tym, co robisz. Czyli mniej takiej automatyzacji, że lecę przez życie, bo jestem w pędzie. Ja tu lubię często przybliżać tą anegdotę, jak przyjeżdża kierownik na budowę, widzi pana Staszka, pan Staszek biega z tą taczką, wiesz, o co chodzi, nie?
Nie ma czasu załadować też.
Nie ma czasu załadować, nie? Panie kierowniku, taka, tak dużo roboty, że nie ma kiedy załadować. Ja zaobserwowałem, że zwłaszcza w dzisiejszych czasach mamy bardzo dużo takich panów Staszków, którzy bardzo chcą być zapracowani, z tą taczką to się aż pocą biegając, tylko że ona jest cały czas pusta. Bo nikt nie zada sobie pytanie, dlaczego z tą taczką biegam, tylko bo ważne jest, żeby ta taczka po prostu była w ruchu, a nie to, co w niej jest. Więc to takie najprostsze, a tak to mógłbym dużo różnych mówić ćwiczeniach, ale myślę, żeby nam się skończyły baterie w sprzęcie do kręcenia.
Okej, to powiedz mi od razu, dlaczego ty robisz tyle nowych projektów, otwierasz kolejne firmy, co cię napędza, co cię w ogóle, co tobą kieruje, że tyle?
Kreacja. Powiem całkowicie szczerze, bo często pada pytanie w moją stronę, dlaczego ja nie inwestuję w rynki finansowe, nie? Dlaczego nie inwestuję w giełdę, w kryptowaluty, w forex i tak dalej. I to jakby nie dlatego, że ja mam coś przeciwko temu, tylko tak jak kiedyś pracowałem w doradztwie finansowym. Jakby ja się szybko tam wypaliłem, odszedłem, bo mnie w biznesie skłamałbym, gdybym powiedział, że nie kręcą mnie pieniądze. Ale szczerze mówiąc, ja już mam ten poziom bezpieczeństwa, wolności finansowej, który sobie założyłem. Nie mam aspiracji na posiadanie własnego jachtu i tak dalej. Co chcę, to mam. Eee, I dla mnie bardziej te emocje towarzyszące budowaniu czegoś. Ja jak grałem na komputerze, tak bardziej jeszcze w młodszych latach, to lubiłem tego typu te buildery, zarządzanie, gdzieś tam budowanie wiosek e, i tak dalej. I jakby dziś robię to samo w życiu dorosłym, czyli dla mnie fajnym jest to, jak coś z niczego tworzysz. Składasz te klocuszki, one zaczynają funkcjonować, zaczyna to się napędzać, masz jakieś nowe wyzwania, coś się nie udaje, coś trzeba zmienić, coś trzeba ponegocjować. No i jakby potem widzisz, że masz swoje takie dziecko, coś funkcjonującego, nad czym możesz pracować, gdzie dobierasz sobie odpowiednich ludzi, bo ja też teraz tak tworzę biznes, żebym jakby dużo pracy włożył na początku, ale później, żebym ja był taką osobą już tam z tylnego rzędu, nie? Czyli tu wszystko rozkładam, składam w klocki, biorę odpowiednich ludzi, a potem już tylko i wyłącznie gdzieś tam to sobie nadzoruję.
I dla mnie te emocje, które temu towarzyszą, są uzależniające. Już całkowicie szczerze, oczywiście patrzę na pieniądze. W tym sensie, że zdaję sobie sprawę, że podstawowym celem każdego przedsięwzięcia biznesowego jest zarabianie, ale jakby moja motywacja nie jest już finansowa. To jest jakby jeden tam z fajnych argumentów, że to zacznie dla mnie zarabiać, ale ważniejsze jest cała ta otoczka i te emocje, ta adrenalina. O, tak może powiem.
Okay, czyli lubisz tworzyć coś z niczego, coś nowego i później jak ten projekt już funkcjonuje, to go oddajesz gdzieś, że on, powiedzmy, automatyzujesz go i zajmujesz się nową rzeczą?
Czyli to właśnie też nie jest tak, że całkowicie go automatyzuję, bo nigdy czegoś takiego nie ma, to jest złudne. Ograniczam do minimum swoją aktywność. To jest takie najbezpieczniejsze słowo, bo ja dalej to kontroluję. Ja dalej to sprawdzam, dalej jestem pod telefonem dla moich współpracowników czy pracowników, jakby cokolwiek się działo, będzie potrzebna moja rada, ale szukam ludzi zaufanych, którym ja pomagam rosnąć. Bo to jest też dla mnie coś fajnego, że ja staram się wyszukiwać talenty, ludzi, którzy znają się na czymś, którzy gdzieś tam byli na przykład w przeszłości niedoceniani i dać im taką pole do rozwoju, pole do popisu, żeby oni rośli, czuli, że są częścią tego projektu, a nie tylko na osiem godzin po odcinek na wypłatę wpadają, żeby sobie spłacić kredyt i jedzenie kupić, tylko że coś tworzą. Czyli jakby ja staram się w swoich współpracownikach też wzbudzić to poczucie integracji z firmą. Tak jak w Japonii jest kultura, że pracownik się czuje częścią firmy bardzo mocno, to ja nie chcę aż w ten sposób prowadzić, że tam jest to seppuku, jak firma zacznie bankrutować, to nie do tego stopnia, ale do tego zdrowego momentu, w którym jakby czujesz, że to, co robisz, przekłada się na to, jaki jest twój biznes. Czyli nie jesteś tu tylko po to, żeby mieć kasę na życie, ale żeby tworzyć coś fajnego z fajnymi ludźmi. Więc to jest taka moja bardziej filozofia.
Jakie są Twoje kryteria doboru nowych biznesów? Bo mówiliśmy chwilę przed nagraniem, że teraz zaczynasz chyba produkować uszczelki, tak?
Tak, produkcja uszczelnień technicznych i regenerację siłowników hydraulicznych.
Więc wiesz, spośród wszystkich biznesów, które są możliwe, na podstawie czego Ty wybierasz, że chcesz akurat teraz robić uszczelnienia techniczne?
Wiesz co, tutaj to nie było co, w tym akurat konkretnym przypadku to nie było co, tylko z kim. Tu najpierw poznałem ludzi, którzy mieli w tym pasję, którym się podobało, a którzy widziałem, że nie są w pełni wykorzystywani. Potem zrobiłem analizę rynku, gdzie zauważyłem, że jest dużo pewnych braków w jakości obsługi, gdzie ja mogę zaistnieć i wiem już, czym mogę się wyróżnić względem pozostałych firm z tego segmentu rynkowego. I jakby po trzecie, powiem szczerze, ja od zawsze chciałem coś produkować. Od zawsze miałem takie marzenie, jak w ogóle jako dziecko wyobrażałem sobie jako przedsiębiorcę właśnie takiego typowego, klasycznego, dziewiętnastowiecznego, wiesz, prefabry-, czyli fabrykanta. No może nie te kominy z dymem i tak dalej, ale właśnie jako kogoś, kto coś buduje w sensie fizycznym. A wcześniej no, nie miałem takiej stricte możliwości, więc jak dodałem dwa do dwóch i zobaczyłem, że mogę coś fajnego zrobić i spełnić swoje dziecięce marzenie, To czemu nie?
Okej, porozmawiamy trochę o aplikacji mobilnej, bo myślę, to był taki game changer może.
Tak, to prawda.
<laughs> Powiedz mi, skąd wziął się pomysł na aplikację mobilną właśnie taką, do nauki języków obcych?
I to jest znowu ciekawa sprawa, bo to jest jakby połączenie dwóch idei. Ja jestem graczem, o czym często mówię, uwielbiam grać, e, czy na konsoli, czy na komputerze, teraz już nieco mniej, ale dalej nie odmawiam sobie tej przyjemności i zawsze chciałem stworzyć grę. Natomiast no, zrobienie gry to są budżety grube, tak? No jak mówimy na przykład o Cyberpunku, no to tam są setki milionów dolarów. No, radzę sobie w życiu, ale nie na setki milionów dolarów, żeby włożyć w jakąś grę. A w tamtych czasach to już w ogóle milion dolarów był dla mnie kwotą abstrakcyjną. I to był ten czas, dwa tysiące jedenasty rok, gdzie aplikacje mobilne zaczynały coraz bardziej zdobywać popularność, więc ja zawsze gdzieś tam marzyłem o grze, jeszcze nie miałem tego sprecyzowanego. Krzysiek wtedy po raz pierwszy poleciał do Tajlandii i to, co jego urzekło, to właśnie to, że tam wszędzie wszyscy korzystają z telefonów. Tam komputer jest drugo albo trzeciorzędny do tego stopnia, że w Bangkoku już w tamtym czasie istniała osobna sieć komórkowa tylko i wyłącznie do metra. Żeby jak oni tam jadą w metrze, żeby nie odcinało im zasięgu z telefonu. I jakby wszyscy tam praktycznie siedzieli w tych telefonach, każdy Krzysiek się przyglądał, że tam siedzi w tych aplikacjach i on jakby chciał stworzyć aplikację do nauki języka, zwłaszcza że chciał się nauczyć tajskiego. Ja zawsze chciałem stworzyć grę, zaczęliśmy o tym rozmawiać, połączyliśmy te dwa pomysły i wtedy jeszcze idea gamifikacji była dopiero początkowa. Natomiast stwierdziliśmy, że z jednej strony stworzymy aplikację mobilną, która będzie skuteczna w obszarze nauki języka, a z drugiej strony będzie zabawna. Nie w sensie śmieszności, tylko właśnie całej tej interakcji i jakości interakcji, która wynika z tego, że możesz również towarzyszyć nauce, może towarzyszyć zabawa. Więc jakby Krzysiek zajął się tą merytoryczną częścią budowania struktury językowej, a ja zacząłem się zajmować postaciami, grafiką, projektowaniem oczywiście, bo rysować nie umiem, projektowaniem gier, punktów, tych wszystkich wybuchów i tak dalej. To była moja faza. Krzyśka było to, no jakby połączyliśmy siłę i, i to był taki czysty przykład synergicznej pracy. Czyli włożyliśmy obydwaj swoje ideały w coś i powstało coś, co jest więcej niż suma nas dwóch. Nie? Więc to, to myślę, że tak w wielkim skrócie można zdefiniować jako ideę powstania.
Dobra, to będę wchodził w szczegóły. Jest pomysł na aplikację, coś tam projektujecie, jak to ma wyglądać merytorycznie, jak ma wyglądać cała ta później gra, powiedzmy.
Mhm.
Ale jak technicznie stworzyliście tę aplikację? Czy tutaj jak znaleźliście wykonawców, czy oni byli z Polski, czy...
A wykonawcę programistę już mieliśmy wśród kontaktów w telefonie, więc to jakby nie było kwestią to, żeby go znaleźć, tylko żeby go przekonać, bo to był bardzo, jest za bardzo zapracowany człowiek, natomiast no, jakby byliśmy dosyć przekonywujący w swojej wizji, więc jakby wrzuci-, weszliśmy z nim w pokład. Potem wśród też znowu znajomych dostaliśmy namiar na grafika, a, który też okazało się, że jest świetny do projektowania tego wszystkiego.
A, a szczerze mówiąc, nagłośnienie to Krzysiek załatwiał, ale już teraz po latach nie pamiętam, jak ono zostało wrzucone tam, skąd tych ludzi wzięliśmy. Wiem, że to było po jego stronie, że on tam jakieś miał kontakty. Także tu znów wyszliśmy z założenia, że bierzemy zespół, znajdujemy zespół ludzi, którzy nam to pomoże stworzyć, bo żaden z nas nie był programistą, tak? Żaden z nas nie był gdzieś tam grafikiem czy, czy muzykiem. Znaczy no, Krzysiek muzykiem tak, bo D J-em, ale to jakby trochę innego rodzaju zawartość, choć właśnie dzięki temu tą muzykę on był w stanie dobrać i tempo i tak dalej, bo on się na tym znał. Ja byłem w stanie skomentować fajnie, nie fajnie gra. Czy jakby tonację lektorów, nie? Te wszystkie tam przebicia i tak dalej, on to jakby potrafi nazwać, ja to tak bardziej, no fajnie gada, nie fajnie gada, nie? Pasuje mi ten dźwięk wybuchu do mojego tam pomysłu, nie pasuje mi dźwięk wybuchu, on to tak bardziej technicznie w tym wszystkim był. Także no, myślę, że w ten sposób. To przede wszystkim też prawdą jest to, że to, co było na początku na papierze jako projekt, bardzo mocno ewoluowało w trakcie produkcji, bo to jest też częsta rzecz, którą ja mówię osobom, które chcą zacząć biznes, że jakby to, co jest w twojej głowie, jak powstaje jakiś produkt, projekt, zwłaszcza jak robisz to po raz pierwszy, bardzo często ma odmienną formę. Nie mówię, że to jest zupełnie co innego, co było na początku, natomiast śledząc zmiany, to myślę, że będę ostrożny, jeżeli powiem, że czterdzieści procent jest czymś zupełnie innym niż było w tak zwanym dniu pierwszym, kiedy budowaliśmy to jako koncepcję.
Okej. W jaki sposób wy się rozliczaliście? Czy wy inwestowaliście w powstanie tej aplikacji swoje pieniądze, czy to były swoje pieniądze?
Swoje.
Czyli zatrudniliście te osoby i one się tym zajmowały?
Swoje oszczędności życia. Tak. Tak, to powiem szczerze, że to była taka z naszej strony gra praktycznie wa-bank.
Jaki to był koszt?
Wiesz co, teraz ci dokładnie nie powiem, natomiast w tamtym czasie to było łącznie ponad sto tysięcy złotych, ale konkretnej kwoty ci nie podam.
Czyli które to były lata mniej więcej?
dwa jedenaście, dwa dwanaście, z czego Krzysiek włożył większą część, bo on już wtedy dłużej działał w biznesie, ja włożyłem mniejszą część środków.
Okej. W jaki sposób ta aplikacja miała zarabiać, generować pieniądze?
Już od samego początku um, próbowaliśmy zrobić model oparty o reklamy, bo jeszcze wtedy nie mieliśmy takiej wiedzy, natomiast okazało się, że to jest niewystarczające. Natomiast już też od początku były pakiety. Czyli jakby część darmowa, tak zwana pokazująca, a potem możliwość wykupywania sobie kolejnych poziomów po to, żeby kontynuować naukę. I do dnia dzisiejszego ten model jest tak zwany hybrydowy, no bo do momentu opłacenia jakiejkolwiek, jakiegokolwiek pakietu możesz normalnie korzystać z aplikacji, tylko ci wyświetlają reklamy, które też generują zyski, a, a po zakupie reklamy znikają. Już po pierwszym jakimkolwiek zakupie, więc to jest jakby główny model, taki free app z wewnętrzną płatnością.
Mhm. Na początku to była aplikacja, która działała na Androida czy na Androida?
Na Androida. Jakby, znaczy inaczej, jakbym wtedy miał tą wiedzę, co mam dziś, to bym najpierw wystartował z iPhone'em, ale tak jak mówię, my to robiliśmy tak nie do końca, jeszcze wtedy ten rynek był tak zbadany, jak jest teraz, tak? Nie do końca były materiały szkoleniowe. To było takie trochę jeszcze wszystko działanie w ciemno, takie bardziej na intuicję, a więc Android był jakby tańszy w wykonaniu, bo tam te i certyfikaty i wszystko było mniej płatne, e, więc iPhone doszedł pół roku po premierze Androida. Pół roku albo osiem miesięcy, jakoś tak.
Czemu teraz mówisz, że najpierw byś poszedł w iPhone'a?
Pod kątem stricte biznesowym, dlatego że jak rejestrujesz się, to urządzenia, użytkownicy iPhone'a od początku uczeni są, żeby płacić. Tam już podajesz kartę kredytową w momencie budowania Apple I D. Według statystyk dużo mniej osób jest zdecydowanych płacić na Androidzie. Oczywiście jest więcej urządzeń, jest większa różnorodność, ale też ta większa różnorodność powoduje problemy w iteracjach, no bo trzeba dopasować do większej ilości ekranów, no bo iPhone, iOS to jest tylko iPhone, tak? No to z góry masz tam, nie wiem, siedem urządzeń czy sześć, które bieżąco są obsługiwane, tych pozycji po kolei i do tego się musisz przystosować. No w Androidzie ekranów masz na przykład czterdzieści typów, nie? Teraz może będzie nawet ich jeszcze więcej. Więc ta skalowalność to wszystko było trudniejsze i przy relatywnie mniejszym zysku. Potem jak porównywaliśmy, to przy mniejszej ilości pobrań dużo większe zyski były na iPhone'ie niż na Androidzie relatywnie, jakby porównując dane jeden do jednego.
Okej, no to jest fajna informacja. Jaką mniej więcej skalę ta aplikacja osiągnęła? Ile to było użytkowników na całym świecie?
Jest, to jest ponad pięć milionów.
Dalej, cały czas to tak funkcjonuje, cały czas jesteście...
Cały czas funkcjonuje i, i mamy jeszcze kilka planów, nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, ale je pozwalam sobie zachować w tajemnicy, bo chcemy zrobić jeszcze do połowy roku mocne uderzenie w tym temacie.
Okej, no zaglądałem sobie tam i to jest kilka, powiedzmy mamy do wyboru jakby kilka aplikacji do różnych języków.
Tak, pięć wersji językowych, tak.
Okej, i cały czas to funkcjonuje, generuje cały czas pieniądze.
Tak, tak, cały czas.
Super sprawa. Powiedz, w jaki sposób wy wypromowaliście tą aplikację, no bo tutaj sporo osób, tak nam się wydaje często, że my stworzymy jakiś biznes, stworzymy produkt i to już samo gdzieś tam poleci i to już będzie hit.
Tak, mój produkt się sam obroni.
Tak. Więc w jaki sposób wy tą aplikację na początku promowaliście?
Drzwiami i oknami. To taka jest szczera odpowiedź, ale prawdę mówiąc guerrilla marketing. Czyli wszystko, co mogliśmy. Fora, pisanie do mediów, publikowanie, postowanie. Przygotowywaliśmy nawet obrazki, które wrzucaliśmy na portale ze śmiesznymi obrazkami. Gdzieś tam filmy nagrywaliśmy, po prostu wszędzie, wszędzie, gdzie się dało, to waliliśmy drzwiami i oknami. Potrafiliśmy siedzieć po kilkanaście godzin, rozsyłając maile ręcznie do ludzi, pisząc do blogerów, pisząc do um, różnych tam portali technologicznych, w ogóle do jakichś pojedynczych osób, które już wtedy powoli się zaczęło tworzyć coś takiego jak influencerka w tamtych latach. Tylko jeszcze nie była tak już, wiesz, zmonetyzowana, więc można było sobie troszeczkę też taką guerrilla marketing, bo ci ludzie jeszcze za bardzo nie mieli wtedy tak bardzo menadżerów, przynajmniej nie w Polsce. E, więc e, gdzie tylko się dało, tak naprawdę. Do dużych firm, e, gdzieś udało się nam nawiązać chociażby współpracę z Samsungiem, z Microsoftem, z rządem tajskim. To wszystko to było po prostu no, taka mrówcza praca, praca, ciśnięcie gdzie się dało.
Czyli to było wypromowane bez jakichś dużych budżetów marketingowych, bez płatnych reklam?
Bez. No bo to my mówię, my poszliśmy bankiem i, i jakby no nie za bardzo mieliśmy nawet środki w tym momencie. One się dalej generowały, ale jakby też nie chcieliśmy przejść poza nasze możliwości finansowe, nie?
A teraz obecnie, jak obecnie promowałbyś swoje projekty? Już jesteś w innym miejscu trochę. Teraz wykorzystujecie już płatne reklamy i poszedłbyś w to?
Mhm.
Czy na przykład tworząc jakiś nowy projekt, też poszedłbyś tą strategią pierwszą?
W dzisiejszych czasach e, świat jest już dużo bardziej zmonetyzowany, więc ten guerrilla marketing jest dużo trudniejszy. Poprzez i też e, szlif algorytmów Facebooka i Google'a, e, poprzez większe zabezpieczenia na forach, e, też przede wszystkim dużo większą ilość treści, dużo większą ilość tego shadow marketingu, które już są nawet robione płatnie, nie? Wtedy to jeszcze takie nie było i można było sobie pozwolić na dużo, e, chociażby na przykład na publikowanie na grupach. No teraz Facebook cię odcina, ja wiem, po dwudziestu grupach ci robi bloka. Wtedy my byliśmy w stanie po sto wrzucać i, i szło dalej, nie? Jak był profil po prostu organiczny, czyli nasz prywatny, rosnący, to gdzieś tam po stu grupach dopiero dostawaliśmy jakieś ostrzeżenie. Więc tu jakby Facebook też zauważył, że dużo tego guerrilla marketingu było, więc bardzo ściął te możliwości. Także dziś obawiam się, że może to być niewystarczające, aczkolwiek z drugiej strony przy dobrze zaprojektowanej inteligentnie kampanii, jeżeli wykorzystamy właściwych influencerów, dalej jest to możliwe, tylko wymaga o wiele większego przemyślenia, planowania i pozyskania właściwych osób. Bo w dzisiejszych czasach tak naprawdę wystarczy, żebyś złapał kontakt z jedną osobą, która ma milionowe zasięgi, czy to na Instagramie, czy na YouTubie i prośbą, groźbą, kasą, nie wiem, czym tam chcesz, namówił ją do podpromowania, czy wystąpienia, bo to dalej się przekłada w jakimś talk show, czy programie telewizyjnym, czy wiesz, czymś, co jest w telewizji, co też ma milionową, milionowe zasięgi, żeby się pchnąć. Bo jak masz to dobrze zrobione, to często wystarczy ci tylko jedno takie pchnięcie z któregokolwiek miejsca i potem możesz na tym czerpać. Jakby widząc, na przykład mając już, powiedzmy, wystąpienie w jakimś tam programie telewizyjnym, już masz press pack, który możesz pchać do innych mediów. Czyli już możesz sobie robić bazę mediów i wysyłać, że hej, słuchajcie, mam to i to, tu możecie zobaczyć, ci mnie wzięli, mogę też być u was, nie? I to wtedy zadziała. Więc często to jest po prostu złapanie jednej właściwej osoby.
Super, Janku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To była pierwsza część.
Proszę.
W drugiej części będziemy rozmawiać o treningu E M S, czyli o elektrostymulacji mięśni, tak to się fachowo mówi.
Tak jest. Dokładnie. Electromuscle Stimulation.
Super. Drodzy widzowie, bardzo Wam dziękuję. Z Jankiem druga część naszej rozmowy ukaże się za kilka tygodni, także zapraszamy do subskrypcji tego kanału i do zobaczenia.